Witajcie. Szczególnie gorąco witam dzisiaj wszystkich tych, którym w życiu nie wyszło, bo będą mieli okazję się wyżyć. Mamy piątek, dwunastego sierpnia. Jesteśmy w Berlinie z panem Danielem, dwudziestodwulatkiem, i kupujemy Peugeota pięćset osiem. To drugie auto pana Daniela w życiu. Wcześniej miałem Borę, czy teraz właściwie cały czas ją mam. Teraz kupuję Peugeota. I są to zakupy za własne, zarobione pieniążki. A Peugeot jest piękny. E, mieliśmy do wyboru trzy czy cztery lokalizacje w Monachium od e, jakiegoś Araba. Gdzieś indziej w salonie stało auto, e, które też braliśmy pod uwagę, gdzieś w środkowych Niemczech. No i to w Berlinie, z salonu Peugeota. Wszystkie w tej samej podobnej cenie, trzynaście tysięcy euro, więc nie było wątpliwości, gdzie pojechać. Niestety auto kupujemy w dwóch krokach. Dziś jesteśmy po raz pierwszy. Auto możemy sobie tylko obejrzeć, przejechać się, sprawdzić na podnośniku. Generalnie dokonać oględzin, ewentualnie złożyć zamówienie i kupić to auto. Natomiast odebrać będziemy mogli je dopiero za kilka dni, dlatego że Peugeot potrzebuje czasu na przygotowanie tego auta do wydania. Musi zrobić serwis, musi zrobić przegląd techniczny auta. Bez tego auta nie wyda nowemu nabywcy. A wiąże się to z udzieleniem rękojmi i gwarancji Peugeota również na Polskę, więc Peugeot chce mieć pewność, że wydaje dobre auto i musi je najpierw sprawdzić. To tyle na razie.
Dosyć precyzyjny układ.
No tak, tak, to dobrze, dobrze.
A takie inne odczucie z siedzenia, tak się bardziej leży.
Ciekawe, jeszcze fotel sobie możesz wstawić.
No, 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 ale fajnie, fajnie właśnie tak.
Ale tak... I fajne takie, dosyć twardawe te fotele, takie przyjemne.
Wygodnie. No, no.
Telefon ma... Ma, wszystko ma. Zobaczymy.
Plastiki ładnie przykryte. No to ma swoje plusy. Tak jest cały spód zakryty plastikami, także. Co?
Linia ładna jest, jest takie złożone.
Ładne.